Subskrypcji, na TikToku zwiększyć ilość viewsów i lejek, zbudować listę ludzi, którzy są gotowi y, kupić y, jakieś produkty, na przykład kurs. No i tu jest wszystko opisane, mamy filary na listopad, czyli pierwszy filar pozyskiwanie klientów, drugi filar obniżenie kosztów, trzeci automatyzacja, czwarty pojedynki narzędzi, piąty case study z liczbami, format i tempo na YouTube, dwa dłuższe filmy tygodniowo, trzy shorty shortsy, na y, Reelsy jeden dziennie, na LinkedIn dwa posty tygodniowo, jeden krótki mini case, na trzy wątki tygodniowo, na Facebooku mirroring Reels, to samo co na Instagramie. I dalej mamy system call to action, żeby kierować y, ruch na kurs. I mamy jeszcze mechanikę, jak to wszystko wygląda, efekty, czyli wzrost zasięgu, komentarzy, e-mail lista i potencjalni klienci oraz konkretne tematy i formaty na listopad. Czyli już nam przygotował też y, przykładowe tematy, które mogą fajnie y, rezonować, robić fajne zasięgi. Dał nam